Cześć, z tej strony addept. Dzisiaj bitwa na 45 TP, a bohaterem bitwy jest Darciel. Lotnisko, bitwa standardowa, losowanie na topce. Ale lotnisko za to. Także topka, ale lotnisko. Lotnisko jest dość rzadko. Bywają rzadsze mapy. Natomiast dobry wynik. Aha, jak się chciał pochwalić. Dobry wynik na tej mapie nie jest zbyt łatwy. No chyba że gra się 45 TP. <laughs> Nie, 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 nie. To o fajną bitwę i dobrą, ciężką na lotnisku. To naprawdę. Zazwyczaj są jakieś tam nudne bitwy, albo takie totalnie nudne, albo dobre, albo nudne, albo nudne i nudne, albo niedobre. Co to? Strzał od artylerii własnej, od obcej? Nie wiem. W każdym razie skończyło się to szczęśliwie. Chyba obca artyleria tak strzeliła. No i nasz bohater tutaj podjeżdża. Będzie wykorzystywał depresję działa. Zaczaił się. Takiego wsparcia troszeczkę z tyłu brakuje, więc ja nie dziwię się, że Darciel nie podjeżdża bliżej, żeby tylko nie dał się zaskoczyć, bo w celowniku snajperskim, no właśnie, żeby nie dał się zaskoczyć od boku. Tak siedzieć w celowniku snajperskim to tak średnio, ale przeciwnicy też się zaczaili, nie? <laughs> I to jest właśnie to. O, jak wszyscy się zaczają, no to tak 13 minuta minie, nie? No, bitwy już. I tak nagle, że wszyscy kampią, no tak średnio. No i jest, a teraz się zagapił, a teraz się zagapił. I jest również od boku jednak szarża przeciwników. I jest jednak od góry też szarża. No i tak zagapił się nasz bohater. Na szczęście nie skończyło się to źle, nie skończyło się tragicznie. Jeszcze nasz bohater żyje. Także stracił tylko tam 270 HP. No ale jest w ciężkich tarapatach, bo Is mu właśnie umiera, a przeciwników cała masa. Trzeba liczyć za to teraz na wsparcie niestety artylerii, również na wsparcie TD-ków, Pantery M10 na przykład. No i trzeba się wycofywać. T29, jak dziki łoś, rzuca się na naszego bohatera. Również mamy tutaj FV. Dobrze, że T29 już właśnie padła, ale jest FV. Jest również tam ziemniak obok. Nie, to nie ziemniak. Myślałem, że to ziemniak. Nie, nie, nie. To po prostu Sherman. Okej. To nie te tiery. To nie te tiery, adepcie.
Dobra. Najważniejsze, że udało się zażegnać kryzys. I to nawet z jakimś takim przyzwoitym wynikiem, no to już jest coś. Jeszcze 1100 asysty, więc jest ok. Artyleria też na razie straciła nas z oczu, więc można podjechać wyżej, przedrzeć się na półkę. No coś tam jednak w krzaczkach stoi, tak? Ważne, żeby tutaj nie stało i żeby nasz bohater mógł sobie postrzelać bardzo ładnie do Jacksona. Jack Jackson, ok. Nick korelujący z nazwą pojazdu. Ale to już nieważne. Gdzieś tam strzelanie teraz po krzaczkach. Może wpadnie, może nie. VK 3002. Bardzo dużo HP ma ten pojazd. To niedobrze. Nasz AT-15A przeszarżował. Wrogi AT-15 gdzieś tutaj się czai w bazie. No to niepotrzebny był troszeczkę strzał, bo to było wiadomo, że nie wpadnie, nie wleci. Wskaźnik nie świecił się na zielono, nawet na różowo też nie, na pomarańczowo czy jakoś inaczej. Nie świecił się praktycznie w ogóle. No a teraz zarwany strzał. Zarwany strzał. Za wcześnie nasz bohater się ruszył, ale AT-15 nie robi sobie nic z tego ostrzału. No i to może być jej błąd. I to bardzo duży błąd. Ale jest wykorzystywany zestaw naprawczy, ale wychyla się dalej. No więc no nie do końca nasz bohater wykorzystał te możliwości. Mamy Churchilla, ale tam z tyłu jeszcze jakiś Tedek pewnie się czai, więc trzeba uważać, ale też trzeba wykorzystać wyjazd tego Churchilla i obecność naszych tutaj sojuszników, by tego Churchilla tutaj ostrzelać. Nie wiem, dlaczego nasz bohater się wystawił na ostrzał tego Churchilla, dlaczego zajechał mu od przodu, dlaczego to zrobił? Stracił tylko HP. Churchill by się nie zdążył obrócić, by nawet jednego strzału nie oddał. Teraz też za wcześnie chyba ten wyjazd, bo mógł tam być Tedek, mógł być Achilles, mogła być również artyleria. Jeszcze nasz bohater nie zniknął z radaru, a już wyjechał i to mogło się skończyć tak no nieciekawie. Ja T-15 stojąca ciągle w tym samym miejscu. To już jest chyba jej koniec. Teraz widać większe. O właśnie, już skończyła. Większe pole. Ja stał tam Achilles, ale jakiś gapa z tego Achillesa. Nie wykorzystał sytuacji, gdy nasz bohater przejeżdżał. No i cóż, Tak to już nieraz bywa. VK 3002. Teraz znowu wystawić się na Achillesa? No znowu takie ryzyko. Ja bym jednak postanowił przycelować do tego Achillesa przed tym wyjazdem, ale nasz bohater tego nie zrobił. Skupił się na tej VC. Pomaga Panterze M10, która wreszcie gdzieś tam się ruszyła. No teraz ucieka. <laughs> I znowu trzeba uważać na artylerię, bo tylko ona została. Ogólnie bitwa no taka rozegrana bardziej przez przeciwników niż przez naszego bohatera. Nasz bohater miał swoje jakby okazje, nie wszystkie wykorzystał mimo wszystko, chociaż jest to bardzo dobra bitwa. Ale nie zasługa naszego bohatera tak całkowicie w tym wszystkim, więc przejdźmy do podsumowania. Padła masterka, medal wsparcia i duży kaliber. 4483 obrażenia zadane, 4 fragi, 1741 expa. No, czy nasz bohater sobie na to zasłużył? No tak, przeciwnicy wypracowali raczej tego expa naszemu bohaterowi. Nasz bohater jedyne co zrobił, to nie dał się zabić, chociaż parę razy prowokował przeciwników do tego, żeby tak się właśnie stało. Ale to jest problem przeciwników. My omawiamy tutaj Darciela. I jeszcze miałem o czymś wspomnieć. 1500 asysty, 3 pojazdy wyspotowane, 1,5 kilometra zrobione. Bitwa niecałe 7 minut. Myślę, że wynik jest bardzo dobry, tym bardziej, że zrobiony na lotnisku. Były pewne mankamenty, no ale już tak nie narzekajmy. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.